Jeżeli chodzi o Polską Grupę Górniczą na tle sektora, w najważniejszych danych dotyczących udziału w rynku, to jest niespełna 50%, 55% to nie uległo zmianie i potencjał wydobywczy na 30 milionów ton, który konsekwentnie od kilku lat jest realizowany. I Polska Grupa Górnicza na chwilę obecną zatrudnia niespełna 42 tysiące pracowników. Rok 2018 spółka zamknęła zyskiem, wynikiem netto 493 miliony złotych. Jednocześnie uległ zwiększeniu rok do roku CAPEX do 2 miliardów 418 milionów, to jest o niespełna 33% i o podobną wartość wzrosła EBITDA do 2 miliardów 635 milionów, czyli też niespełna 32%.
W roku 2018 osiągnęliśmy zysk netto 493 miliony złotych wobec 86 milionów w roku 2017. Wynik ten został osiągnięty przy przychodach ze sprzedaży na poziomie 9 miliardów 371 milionów złotych. Przychody ze sprzedaży, mówimy tutaj węgiel i pozostałe produkty i usługi, czyli na przykład energia. EBITDA, czyli zysk operacyjny po wyłączeniu amortyzacji i odpisów aktualizacyjnych, jest na poziomie 2 miliardy 635 wobec tych 2 miliardów w zeszłym roku, czyli poprawa o 32%. Na każdej tonie zarabialiśmy w zeszłym roku 25 zł. Przypominam, że w roku 2017 na każdej tonie zarabialiśmy 5 zł. Wynik ten osiągnęliśmy przy średniej cenie na poziomie 311 zł, która była wyższa o 12,2% w stosunku do ceny osiąganej w roku 2017. Jednostkowy koszt sprzedaży węgla w roku 2018 wynosił 286 zł i był wyższy o 5,1% w stosunku do roku poprzedniego. Główną składową tego wzrostu był wzrost średniego wynagrodzenia w spółce, który był na poziomie 7% jako wynik podpisanego porozumienia ze stroną społeczną w kwietniu 2018 roku. Koszty materiałów i usług w przeliczeniu na tonę produkcji wzrosły o 3,9%.
Przyczyniły się główne składowe tego wzrostu, to jest wzrost cen materiałów metalowych, wyrobów metalowych oraz wzrost wynagrodzeń w firmach świadczących nam usługi. Wypracowane środki, tak jak wspomniał pan prezes, przeznaczyliśmy na szeroko rozumiane inwestycje, czyli CAPEX. W zeszłym roku to było poziom 2 miliardy 418 wobec 1 820 w roku 2017, czyli 33%. I efekty tych inwestycji w części są widoczne już w wynikach finansowych za rok 2017. Jednak część tych nakładów, efektów nakładów inwestycyjnych, których nazywamy inwestycjami kluczowymi, efekty te będą widoczne w okresie 3 do 5 lat.
Środki, które spółka wypracowuje, środki, które zostały przekazane przy dofinansowaniu, one w zasadzie w całości przeznaczane są na CAPEX, na inwestycje, na zakupy maszyn i urządzeń, bo realizowanie tych celów inwestycyjnych zapewnia firmie możliwość produkcji węgla kamiennego na tym poziomie, aby generować właśnie tak daleko idące dodatnie wyniki finansowe.
Ja ostatnio, mówiąc o naszych spółkach węglowych, przywołałem również Polską Grupę Górniczą, mówiąc, że przyszłość, w którą będą polskie spółki węglowe zmierzać, to stabilność wydobycia, inwestycje w sektor węglowy, no po prostu to, do czego zostały powołane, ale obok będą powstawać projekty, które będą w tej całej grupie również spółkami, ale spółkami, które będą realizować stosowne projekty. Dzisiaj Państwo macie zasygnalizowane dwa projekty, a właściwie trzeci, który się już dobrze rozwija, to jest kwestia metanu. Coś, co kiedyś było odpadem, dalej trzeba nad metanem panować, bo on może wywołać duże niebezpieczeństwo na kopalni. Ale w sytuacji, kiedy mamy technologię, mamy umiejętności, kompetencje, zaczynamy go wykorzystywać jako surowiec, na którym obniżamy koszta, czy nawet zarabiamy. Tym samym proszę zwrócić uwagę, że Polska Grupa Górnicza, podmiot powołany do wydobywania węgla, idzie w przestrzeń odnawialnych źródeł energii, fotowoltaikę, projekt, który będzie już w tym roku realizowany. Na to chciałem bardzo zwrócić uwagę, jak również to, co dzisiaj zostało też pierwszy raz ogłoszone, a więc budowa zakładu zgasyfikowania. To są, proszę Państwa, te obszary, które pokazują nowoczesność, nowoczesne zarządzanie sektorem wydobywczym. Chcę przywołać jeszcze i wzmocnić przekaz związany z inwestycjami w Polskiej Grupie Górniczej. Pan prezes mocno mówił, słusznie pokazując zarządzanie poprzez informatyzację obiegiem dokumentów, zarządzaniem personalnym. To jest pozadyskusyjne, inna firma niż 2 lata temu, 3 lata temu.